Witam wszystkich po mojej urlopowej przerwie. Ostatnio mniej mnie było na kanale, a więcej na fotkach na naszym Facebooku czy Instagramie, bo postanowiliśmy razem z żoną udać się na zasłużony dwutygodniowy urlop. Podczas podróży raczyłem moją małżonkę mym syrenim głosem.
Oops, I did it again. I break your heart in coś tam game.
Dla wszystkich zainteresowanych spokojnie, Klaudia przeżyła. Tak czy inaczej, nasze plany pokierowały nas na przepiękne południe Polski, a dokładnie w Pieniny, nie zadeptane tak przez turystów jak Tatry i Zakopane. Coś jednak mi tchnęło przy pakowaniu, żeby zabrać kamerę, mikrofony i takie tam rzeczy. Jak się szybko okazało, decyzja słuszna, <laughs> choć nasze auto przypominało trochę cygański tabor, bo przyszło zaproszenie od wydawcy, a właściwie kilku, i postanowiłem zacząć serię z wizytą u, zaczynając od Games Factory z Krakowa.
Dobra, jest absolutnie tragiczna patelia, ale w końcu dojechaliśmy. O, jestem tu. E, księgowe, o nie, jak najdalej. O, proszę, i mamy Games Factory. Wchodzimy sobie. Nie, spokojnie, nie będzie jakiegoś klasycznego przywitania, że o, tak, czekamy na ciebie. Nie, ja tu byłem wcześniej. Tak więc uwaga, co my tutaj mamy? E, tutaj mamy Marcina, który już do nas macha. E, ja tu będę w kąty zaglądał i od razu chodził i patrzył, co, gdzie macie, na czym sobie teraz pracujecie. Przejrzę ci Facebooka, więc lepiej zamknij jakieś dziwne rzeczy. E, tutaj, tutaj pracujecie, widzę, nad polską wersją, jakieś śmietnisko, nie, nic nie zakrywamy. Eee, <laughs> no okej, dobra, no to w takim razie tutaj mamy, że powiem, główne stanowisko e, pracownicze Games Factory. Tak, właśnie, tak właśnie się pracuje. Tak właśnie tutaj się pracuje. Tutaj jedyna osoba, która pracuje rzeczywiście, Wojtek, e, który zajmuje się stylistą. I teraz proszę, i co? I co? I pyk. Śmiejemy się z Monopolu, a co? Stoi.
To jest, to jest najlepsza gra ever.
Bardzo ładnie. To jest jakiś, jakaś specjalna wersja tego Monopolu, czy po prostu Re, Monopoly Resisting?
Recykling. Recykling Sosnowcu.
Ale to wyrzuca, <laughs> wyrzucasz go i... Ojej. <laughs> Nie, nie, nie. E, <laughs> patrzymy, co mamy dalej.
To jest gra taka.
Tu mamy jakąś, jakiś designer mały room. E, i, i o proszę, nawet mamy, e, sfilmujemy im bufet od razu. E, mamy jakieś tutaj te kartoniki, pierdółki, a co tam, pozwolili, to sobie siadam. E, o, właśnie tak się robi gry. Tak się właśnie robi gry. Bierze się... O kurde. Bierze się to, sypie się to wszystko, a później mówi, że się jest wielkim projektantem. Jakieś drewienka, jakieś kamyczki, Jezu, ile tego jest. Dobra, posprzątam sobie to później. E, tak, tak wygląda właśnie miejsce, gdzie się projektuje gry. Bardzo proszę, zróbcie sobie tak samo w domu. Będziecie mówili, mogli mówić, że już projektujecie gry.
E, teraz idziemy do pewnego pomieszczenia. Ja to dosyć specyficznie nazywam, ale każdy wydawca, u którego wydawcy nie byłem, nazywa to mniej więcej podobnie. Uwaga, jesteśmy w tak zwanym faprumie. Co to jest? To jest mniej więcej miejsce, w którym każdy wydawca wystawia swoje gry, które udało mu się wydać i cieszy się z tego powodu, że jest taki fantastyczny zawalisty. I teraz macie właściwie przeciąg. O, specjalnie do Spartakusa podejdziemy, bo on ma bardzo takie nietypowe oczy. I każdy wydawca cieszy się, że takie właśnie gry wygra, wydał. Proszę, tak to właśnie wygląda. Idziemy dalej, aczkolwiek to jest strasznie mocno świeci, więc nas to na razie nie interesuje. E, idziemy sobie do jakiegoś minimalnego magazynku i proszę, tutaj coś, co cieszy me oczy niesamowicie, gdyż ponieważ, uwaga, e, jest pewna część hobby, to się nazywa malowanie e, i dowiedziałem się tutaj, bo przyznam, nie wiedziałem, że również Games Factory zajmuje się dystrybucją e, tych właśnie fantastycznych rzeczy, czyli Armii Paintera. No to też trzeba będzie im to zaraz przeklepać. Idziemy dalej. Czy jeszcze jestem w stanie gdzieś wejść do toalety? Raczej nie będę was wpuszczał. Tak więc tak to mniej więcej wygląda. Po krótkim spacerze pora wypytać wydawcę. Z nami jest Marcin z wydawnictwa Games Factory. Nawet jest tutaj napisane, żebyście wy wiedzieli, a żebym ja nie zapomniał, bo oczywiście jakżeby. Teraz, Marcinie, co?
Cześć, cześć, cześć.
Cześć, tak w ogóle, cześć, żeby nie było, musimy mieć jakiś taki reportażowy element. Jak znosisz upał?
I yy, znoszę go na plecach. Yy, <laughs> jest bardzo ciężko, aczkolwiek biuro mamy klimatyzowane, więc jest, jest, jest to dobre.
Zdecydowanie jest lepiej, jesteśmy w Krakowie, jest gorąco jak jasna, naprawdę e, tragedia.
Tak. To jest, to jest tak zwana... Ja... Tak. Tak jest.
Pokaż ino tą grę, która jest na, samym, <laughs> na samej górze.
Tak, na wierzchu, słuchajcie, jesteśmy mega zadowoleni. Yy, Blue Orange i Bruno Cathala przede wszystkim zdobył za grę kindomino Spiel des Jahres tegoroczny. Mogę tylko powiedzieć, że zainteresowanie sklepów i klientów przede wszystkim w Polsce no, przeszło nasze oczekiwania, bo mimo że to jest to niemiecka gra, znaczy niemiecka nagroda, przepraszam, to jednak ma ogólnoświatowy impact i, i na, w Polsce dużo osób się pyta.
Tak. Co będziecie robić w następnym e, czasie? Bo domyślam się, że,
W tym czasie. Po tym jak przyjęliśmy odotowy wyścig, tak jest, odotowy wyścig przyleciał i już jest na półkach w sklepach, tak samo Wikingowie, którzy przylecieli i zrobili e, furorę.
że chciałbyś się pochwalić, ale...
No to tak, z takich rzeczy, których się chcę pochwalić i
<laughs> Poczekaj, poczekaj, poczekaj. A teraz ciężkie pytanie do wydawcy, kontynuacja.
to jest ciężkie.
Masz taką grę i masz taką grę, w którą bardziej byś chciał zagrać?
Ale boli!
Yy, to zależy... <laughs> To zależy, jak bardzo jest gorąco na polu. Na, na dworze, na polu, na zewnątrz.
<laughs> A no tak, na polu, jesteśmy w Krakowie.
Jesteśmy w Krakowie, na polu.
Tak, dostosuję się.
Tak jest.
Aha. Którą bardziej? E, Wikingów, którzy tutaj... E, wow, ale epicka rzeczywiście, bardzo fajna e, okładka, czy odlotowy wyścig?
Kurczę, i to zależy, bo tutaj jak, jak mam czas na dłuższą grę, to bardzo chętnie w Wikingów, prawda?
Czyli to dłużej, tak? Okej.
Troszeczkę dłużej, a odlotowy wyścig, jeżeli mam większą grupę, to jest gra, która świetnie działa nawet do ośmiu osób. Więc jak mam dużą grupę, to zdecydowanie odlotowy wyścig.
Czyli taka, czyli taka zbiórówka, tak?
No tak, wszyscy robią w tym samym czasie y, ruchy, więc to jest też takie fajne, prawda? Że czy, czy to dwie osoby, czy sześć osób, czy osiem, wszyscy jadą w tym samym czasie i jest, jest harmider i, i, i jest taki element wyścigu.
To mów dalej, bo mnie zainteresowałeś, <laughs> okej.
To jest fajne.
<laughs> Dobra.
To z tych dwóch to no, zależy od okazji.
Zależy od okazji, bardzo dyplomatyczna odpowiedź. Eee, co wy byście chcieli zrobić, że tak powiem, w dalszej, bliżej lub nie bliżej określonej przyszłości? Wiadomo, mamy sierpień, każdy planuje już grudzień.
No, albo każdy myśli o tym, żeby odpocząć od upałów.
<laughs> O, tak.
Eee, Star Realms. Eee, to jest to już bardzo wyniszczone pudełko.
To tuszę yy, i z tego, co z tego, co zasłyszałem, yy, dość yy, taki...
Wlatuje, wlatuje Star Realms, Star Realms wlatuje.
Ojej!
Jest tyle, słuchajcie, no.
Dostaliśmy po raz pierwszy, ktoś we mnie rzucał grą.
Star.
Kamieniami już się zdarzało, grą jeszcze nie. Dobra, e, mamy...
Star Realms wchodzi na, wchodzi na salony za... No nie, mogę, nie, nie mówimy o dokładnych datach, ale jesteśmy na bardzo dobrej drodze.
No, no.
Jakby wszystko tłumaczenie zostało um, zrobione w całości.
Mhm.
Um, mam złą wiadomość, bloby nie będą przetłumaczone na kosmiczne kluchy. Nie udało się tego prze...
Blab.
prze... <laughs> ale kosmiczne kluchy mogłyby być fajne.
O, teraz, teraz od razu komentarze pod filmem. Kto widział e, film pod tytułem Blab?
Blob. Był tak, no, oglądałem.
Oglądałeś? Blab? Taki, taki, taki fajny glut.
A to dawno temu było.
Glut, o proszę, reszta, reszta fabryki e, mówi, że tak.
Tak. Reszta ekipy gra. To.
E, dobra, no to w takim razie, e, Star Realms, co to jest za gra?
Dwuosobowa, szybka deck buildingowa gra. E, nie wiem, czy Piotrek zauważyłeś, w naszym portfolio jest więcej deck buildingów niż w jakimkolwiek innym wydawnictwie w Polsce.
Tak, właśnie widzę tutaj to jakieś dominiony i...
Ulubiony twój Dominion, Vikings Gone Wild jest również deck buildingiem.
Wyjaśnijmy dlaczego, może nie tyle, że nie lubię Dominiona, co generalnie darzę go pewnego delikatną <laughs> rezerwą, ponieważ zawsze mi w tą grę fajnie idzie, przynajmniej tak mi się wydaje, a na końcu okazuje się, że jestem przedostatni albo ostatni.
Tak jest, ale, ale jest to jakby jest to kwintesencja dobrego deck buildingu.
Więc
Star Realms, gra, która w Stanach Zjednoczonych no, zbliżyła się popularnością do Magic the Gathering. To jest no, rzecz trudna do zrobienia.
powiem, że rzuciłeś bardzo, bardzo, bardzo mocno, żeś teraz rzucił.
Tak, chyba tam w Nationalach, czyli w tych mistrzostwach Stanów Zjednoczonych, jeżeli dobrze kojarzę, do wygrania było albo dziesięć, albo dwadzieścia tysięcy dolarów.
Money, money, money must be funny.
Uwaga.
To jest, to jest Wojtek.
Dalej.
Wojtek, jeszcze, jeszcze, to jeszcze nie jest Wojtek, to
Dalej.
Wojtek.
jest Wojtek. Wojtek odpowiada za całą...
Wojt, Wojtek vel Star Realms.
Tak, e, jeśli cokolwiek by, byście chcieli lub wiedzieć, e, to o Star Realms właśnie będzie Wojtek odpowiadał i to on rzucał w, w nas kartami.
Zgadza się.
Tak jest.
E, Zapraszam w takim razie przy okazji e, na fanpage e, Star Realms Polska. Tam będziemy was informować o wszystkim, co się z tą grą dzieje na bieżąco.
I jak poprawnie rzucać kartami, żeby nie zabić.
Jak, <laughs> dokładnie, pierwsza rzecz, jak poprawnie rzucać
To tego też nauczymy.
Dobrze.
kartami, e, tak, w recenzentów. Co będzie dalej?
W międzyczasie już chyba na, w ciągu miesiąca czy dwóch będziemy mieli Valeria Card Kingdoms, czyli Valeria Karciane Królestwo gry na platformie Wspieram To.
Nie będę mówił, czy mi się kojarzy tytuł, możecie e, po powiedzieć w, w komentarzach, ale spróbujmy, zobaczymy, czy ktoś może się pokryło.
Tak jest. O tak, z czym wam się kojarzy Valeria jako, jako tytuł? To jest dobre. Zobaczymy, ile, ile będzie. Najlepszą odpowiedź nagrodzimy poklaskiem.
<laughs> Moja powinna już zostać nagrodzona. E, Okej, czy będzie gra Valeria? O czym ona jest?
One eternity later.
Tak, ale to, to jest tylko jedna część tej gry, dlatego że w tej grze możemy atakować potwory, możemy budować własne, własne budynki. To wszystko zależy um, po tym, jak um, po pewnym określonym czasie gra się kończy, ta osoba, która zdobędzie najwięcej wpływów, najwięcej punktów zwycięstwa, wygrywa grę.
I Marek będzie zadowolony z wypraski. Patrz, patrz, patrz Marku, patrz co jest.
Tu musimy, tu musimy, tak, tak, tu musimy tylko szybko sprostować.
Ja się kręcę.
E, wypraska będzie, e, będzie kartonowa, ale nadrukowana.
I pyk. I działa.
Więc będzie... No to szybko powiem tak, słuchajcie, na pewno kojarzycie grę Obecność yy, i to jest, tak jest. Piotrek, pochwal się, jak dzisiaj było.
To jest...
<laughs>
E, graliśmy w grę Obecność, a teraz Marcin mówi o dodatku.
Tak, generalnie yy, Piotrek został trzy razy złapany w, pierwszej, w pierwszych trzech rundach, więc...
E, gra jest słaba, losowa i tyle.
Tak, tak, tak. Dlatego dajemy dodatek, żeby, żeby, żeby ci było trochę łatwiej.
<laughs> Tak, dlatego daję dodatek. Tak.
Wbrew pozorom on, on troszeczkę utrudnia grę yy, rozbitką.
Jeszcze bardziej?
Tak, jeszcze troszeczkę bardziej, jeszcze trochę utrudnia grę rozbitką.
Chyba mamy inne myślenie o ułatwianiu gry, ale okej.
Tak, ale ten dodatek też już będzie w tym roku wydany i wprowadza nowe karty. Jest on też takim...
Czyli nowe miejsca, do których będziemy mogli się ukryć?
Tak, wszystkie nowe, wszystkie, wszystkie dziesięć nowych miejsc mamy, prawda?
Z nowymi działaniami pewnie? Okej.
Czyli de facto można sobie wyjąć tylko plansze i pionki z tej obecności i wprowadzić to.
Wow! A będzie można mieszać te, że załóżmy mam jedynkę stąd, a dwójkę stąd?
Oczywiście, oczywiście. Tak, dokładnie tak. Tylko nie można oczywiście powtarzać dwóch jedynek, prawda?
Okej. Dobra.
Musimy mieć, musimy mieć zawsze tylko jedną jedynkę, jedną wartość danego z jednej, z jednej gry.
Dobra.
Więc tutaj mamy dodatek eksploracji.
O tym krótko i na temat, mniej więcej tak to będzie wyglądało.
No i do końca roku jeszcze na pewno przed Essen albo w trakcie Essen, tutaj już chyba mogę podać jakąś taką dokładniejszą datę.
Proszę, raz pierwszy.
No, myślę, że tak, można, można powiedzieć, że to już jest takie raczej bardziej niż pewne.
Mhm.
Projekt Gaia, czyli dla niektórych Terra Mystica dwa zero. To też jest print and play, więc wygląd pudełka będzie troszeczkę większy. Będzie, będzie coś a la e, znany wszystkim dobrze e, gra Scythe w takim dużym pudełku.
Przepraszam.
Kilkadziesiąt czy kilkaset nawet plastikowych elementów w środku.
Mhm.
Modularna plansza. Ci, co grali w Terra Mystikę bądź, bądź znają tę grę, no to będą doskonale się czuli w tej, grając w tę grę, dlatego że podstawa mechanika jest praktycznie taka sama, natomiast wyeliminowane zostały takie rzeczy, które troszeczkę w Terra Mystice kuły w oczy, czyli na przykład plansza na dwie osoby nie różniła się niczym dla dwóch czy dla, dla czterech osób, prawda?
Mhm.
Więc tutaj mamy tą modularną planszę. Ci, co grali w Terra Mystikę, na pewno mogą y, spojrzeć bliżej na projekt Gaia.
Czyli, okej, czyli rozumiem, że te wszystkie gry, które teraz pokazałeś, one się będą ukazywały, oczywiście o datach nie rozmawiamy, ale one się generalnie będą ukazywać przed y, świętami, tak żeby mniej więcej
Mhm. Tak chcielibyśmy. Ale tutaj jeszcze nie powiedzieliśmy o tych grach, których nie, niestety nie mamy tych wersji um, wydrukowanych, ale jest i w naszym portfolio do końca roku na pewno kolejny dodatek do Dominiona. Jest to gra, która non-stop się cieszy popularnością, Piotrek. Cały czas. <laughs> Mamy Queendomino, czyli, do, czyli jakby taki totalny, zupełnie nowa gra.
gdzieś będą pojawiały jakieś obrazki czy coś, żebyście wiedzieli, o co chodzi.
Jest to nowa, nowa gra z serii Domino, czy mamy Queendomino, w którą nie musimy mieć podstawki, żeby grać w tą grę, bo to jest tak, tak zwany...
A tak, ty, bo ja nie zauważyłem, to jest King Domino, to będzie Queen Domino.
Teraz będzie Queendomino, dokładnie.
Jakaż poprawność.
Troszeczkę, tak, trochę bardziej skierowana dla gamerów, czyli dla ludzi, którzy szukają troszeczkę bardziej skomplikowanych reguł, ale też mamy dodatek do Kingdomino zapowiedziany.
Myślałem, że do kobiet.
Więc też będzie dodatek do tej gry.
No proszę.
Mniejszy, bo mniejszy, ale, ale też będzie można rozwijać swoje ulubione królestwo. I tam jeszcze chyba było kilka takich innych tytułów, już nie pamiętam, musiałbym spojrzeć na kartkę, ale tak, cały czas idziemy. I już mamy kilka gier zaplanowanych na dwa tysiące osiemnasty rok.
Wow, okej.
Co też jest.
To w dwa tysiące osiemnastym roku się spotkamy jeszcze raz i pogadamy. E, tak więc, e, słuchajcie, jest, jest
I jak będzie zimno na zewnątrz, na polu, przepraszam, bo jesteśmy w Krakowie, to tutaj będzie ciepło.
na polu.
To tak jak teraz jest tutaj zimno, bo jest...
Okej. Przyjedziesz, przyjedziesz do mnie do Warszawy, to będziemy na zewnątrz. E, <laughs> tutaj będziemy, tutaj tak.
Tak, na dworze.
Dobra, e, to w takim razie ja skaczę na pole, e, ponieważ się zgodzę.
Tak, wyprowadzić psa, bo skuczy.
<laughs>
<laughs> Pod drzwiami.
Teraz, teraz, teraz piszcie komentarze, <laughs> jak to można interpretować i e, jeszcze trochę im pozglądamy kąty.
<laughs> Tak. Co, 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 to znaczy, co, to, co to znaczy właśnie idź, wejdź, żeby wypuść tego psa na pole, bo skuczy. <laughs>
Piszcie teraz translate, jakiś prosty.
Tak.
Ja idę jeszcze się przejść po ich miejscu.
Chodźmy, zaproszę. Jeszcze pokażę ci jedno to miejsce, którego nie zobaczyłeś jeszcze.
Brzmi dziwnie. Tego jeszcze, kurde, nigdzie nie widziałem. Uwaga, to jest tak zwana tabelka antyspoilerowa. Kto oglądał G O T, czyli domyślam się, tuszę inteligentnie, że jest to gra o tron. I teraz wpisywamy, wpisujemy, proszę. Kto oglądał pierwszy odcinek, kto oglądał drugi, kto oglądał trzeci, kto oglądał czwarty, piątego, no to już mniej więcej wiecie, kiedy tu jestem. I tutaj proszę, żeby ktoś absolutnie nie wypalił, jaki odcinek był i co w nim było, kto zginął lub kto z kim się tamtego. Proszę. Nie ma czegoś takiego. Absolutnie rewelacyjna sprawa.
I właśnie tak wyglądała moja wizyta u Games Factory. Kolejne wizyty zaplanowane, część już nagranych. Piszcie w komentarzach, do kogo mam wpaść następnym razem. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe coś tam na na na. Na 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 na.